Witam Państwa serdecznie na moim kanale, z tej strony Rybka. Postanowiłem dla Państwa nagrać filmik dla moich nowych subskrybentów, dla moich nowych widzów i z góry podziękować Państwu, że wchodzicie do mnie i subskrybujecie mój kanał. Cóż dzisiaj postanowiłem dla Państwa nagrać, a szczególnie dla jednego pana bodajże, który mnie ogląda, pozytywne komentarze pisze, mogą być też niepozytywne, ale o akwarystyce. Postanowiłem nagrać filmik z moich akwarii sprzed 2 lat, jak miałem czarne skalary i Filipiny Blue. Także za chwileczkę Państwo zobaczą. A tutaj właśnie dałem taki tytuł, dlatego że pokażę nowy, raczej nowy narybek młodego skalara, ale to przejdę do tego za chwileczkę. Tu teraz pokazuję swój akwarium Państwu. Jak Państwo widzą, wszystko jest w porządku. Wszystko funkcjonuje jak najbardziej bez żadnego zarzutu w tym akwarium. No i tutaj za chwileczkę przejdziemy do czarnych skalarów. Naprawdę czarne skalary były kozaki i samiczka Filipina Blue. No i w tej chwili przechodzimy, jak Państwo widzą na filmiku, do czarnego skalara i do Filipiny Blue. Filipina Blue to jest samiczka, a ten czarny skalar to jest samiec. To był kozak. Oczywiście ja już tych ryb nie mam, ale to był kozak. W tym akwarium miałem bardzo dużo mieczyków. Zawsze trzymałem ryby żyworodne od małego. No nie tylko, bo dużo ryb trzymałem. O, to dużo bym musiał wymieniać gatunków ryb.
Ale właśnie ta parka zniosła ikrę. Też dobrały się dwa czarne skalary. Ale po tej parce, drodzy Państwo, jak Państwo widzą, ikra jest. Miałem młode skalarki. Miałem młode skalarki i za chwilę Państwo zobaczą, jak te skalary wyglądały. A tutaj w tej chwili Państwo widzą, jak one, samica ikrę składa, a czarny samiec pilnuje i zapładnia ikrę. Tutaj widzicie samiczka Blue Filipinę. To jest samiczka, a dobrała się z czarnym samcem. I po tym właśnie, po tej parze miałem młode skalarki. Jak przejdziemy do młodych skalarków, wytłumaczę po kolei, co zrobiłem, jak zrobiłem, czy dobrze zrobiłem, czy źle zrobiłem, także Państwo sobie zobaczą. W tej chwili Państwo widzą, jak samica składa ikrę. Tu samiec pilnuje. Ten filmik jest sprzed 2 lat. To jest z mojego kanału. Oczywiście, jak Państwo będą chcieli zobaczyć, nagrałem kilka filmów. Możecie się cofnąć do poprzednich filmików, zobaczycie, jak to było. No i przechodzimy do młodych skalarów. Jak Państwo widzą, są młode skalary. I jak to się odbyło? Złożyły Filipina Blue i czarny skalar ikrę. Czarny skalar, samiec, był taki kozak, że tak jak wspominałem, miałem dużo żyworodnych ryb, ancistrusów weloniastych, zwykłych i innych ryb w akwarium. I wyobraźcie się Państwo, że upilnowały ikrę. Co zrobiłem? Zrobiłem w ten sposób, że jak larwy się już zaczęły wykluwać na listku, się ruszały, przełożyłem, jak Państwo widzą, do innego zbiornika. I tu na filmiku właśnie widać młode, wykluwające się skalarki.
Oczywiście nie byłem przygotowany wtedy. To był mój pierwszy raz, kiedy rozmnożyłem skalary. Po prostu nie byłem przygotowany. To było tak wzięte wszystko z partyzanta, bo zaczęły się ruszać larwy. No to więc mówię, że przełożę i niech będą młode skalarki. Tu już widzą Państwo starsze skalarki. Po prostu nie miałem ani pożywienia dla młodego narybku. Karmiłem pokarmem suszonym i oczywiście karmiłem pokarmem żywym, nicieniem. No i niestety z tych skalarów wychowały mi się trzy piękne, trzy piękne skalary. Miałem je, trzymałem i żałuję, że te ryby oddałem. Mogłem zostawić te parki. Także to był mój błąd, że się nie przygotowałem właśnie do, co chodzi o pokarm dla tych maluchów. Powinny być karmione artemią. Teraz wiem i właśnie chcę tak zrobić, jak właśnie z tymi sprzed 2 lat rybkami. Ale cóż tu mogę Państwu powiedzieć? No, tamta para naprawdę była super. Tutaj Rio Nanaj są, mi się wydaje, za młode, ale będę je przenosił. Przepraszam za jakość filmu, ale to jest sprzed 2 lat i nie miałem w telefonie stabilizacji obrazu. I dlatego tak trzęsie, a nagrywałem wtedy z ręki i tak się trzęsie. Teraz jestem przygotowany. Mam artemię, już pokazywałem na filmiku. Ale jak widzicie Państwo, udało mi się rozmnożyć właśnie te skalarki bez żadnego przygotowania, bez pokarmu. Na szybko jechałem do hodowcy, żeby mi dał troszeczkę właśnie nicienia i tym nicieniem karmiłem, chociaż nie należy właśnie nicieniem za dużo karmić, to jest moje zdanie, tylko właśnie taki narybek artemią. Tu jest właśnie z kilku filmów, pokazuję, jak one rosły, to jeszcze malutkie, tu wcześniej były większe. Troszeczkę pomieszałem przy montażu filmiku. Także jeszcze raz Państwu dziękuję za subskrypcję, pozdrawiam serdecznie.
Wchódźcie, lajkujcie, bardzo mi miło, to mnie motywuje. A co chodzi właśnie o młode skalarki? A tutaj już teraz są większe na filmiku. Oczywiście te akwaria są sprzed 2 lat. Miałem inne akwaria i właśnie rozmnożyłem czarnego skalara z Blue Filipina. Blue Filipine to jest samiczka, a czarny skalar to był samiec. Także proszę poobserwować maluszki. Naprawdę trzy, naprawdę mi piękne wyszły. No niestety resztę po prostu mi popadało. Wiadomo, nie byłem przygotowany. Wcale się tego nie wstydzę powiedzieć, bo wtedy to był mój pierwszy raz, co rozmnożyłem właśnie skalarki. Także tu na filmiku Państwo widzą. Jak mi się coś dzieje w akwarium, nie mam zamiaru ukrywać tego, tylko mówię jak jest. Po prostu. Także tu widzicie, jak se fajnie już pływają. No cieszyłem się niezmiernie, bo wiadomo, pierwszy raz. Różne miałem ryby, pielęgnice różnego gatunku, a tak zazwyczaj trzymałem zawsze, bo jestem miłośników mieczyków, molinezji, rybek żyworodnych. No i oczywiście zawsze mi się podobały skalary. Tylko za młodego, jak jeszcze były akwaria ramowe, skalarki jak kupowałem, zwykłe pasiaki, to mi zdychały. I drodzy Państwo, powiem tak szczerze Wam, że to dla mnie, nie wiem, może żeby się ktoś nie obraził, czy tam Altuny trzymają, czy Rionanaj, czy jakieś inne skalary, ale moim zdaniem zwykły, pospolity skalar naprawdę chyba jest nawet i lepszy. A dlatego, że w hodowli widziałem takie skalary wielkie, no jak dostajecie drugie danie na obiad, to takie duże jak talerze. Naprawdę, takie na własne oczy widziałem skalary u hodowców. Także tak to się wszystko przedstawia. Postanowiłem Państwu nagrać. Właśnie temu koledze postanowiłem nagrać, bo to coś tam mi napisał, że on nie widział, że przekładałem ryby czy coś takiego, ale postanowiłem nagrać właśnie pokazy sprzed 2 lat. Pozdrawiam serdecznie i do następnego filmiku i życzę miłego wieczoru.